W dupie. Hmm, ciekawe. Co ja robię w ogóle? No, bez rąk się nie da wstać. Kurde, no! Dobra, witam kochani serdecznie po raz kolejny na moim kanale i w kolejnym vlogu. Dzisiaj mega ciekawy vlog. Po raz drugi w życiu będę miał okazję jeździć po lodzie. Dzisiaj jesteśmy na Mazurach. Będziemy dzisiaj upalać giera na jeziorze Śnia... Śniardwy. Tak, dobrze powiedziałem, ale jak nie, to mnie poprawcie w komentarzach. Pamiętajcie, żeby zostawić lajka, komentarz, subskrypcję, a my idziemy ściągać giera. Zobaczycie sobie, jak, na jakich oponach dzisiaj będziemy jeździć. Mamy takie kolce, że uh, zaraz przekonacie się, o co chodzi. Poduszkowiec. Pa, jak rowerem jedziesz? Jo. A poduszkowiec. O, skuter! To niestety yy, śnieżny. Znaczy wodny, a nie śnieżny. O, właśnie.
Co się stało?
No nie, problem, trzeba ten, do wulkanizacji jechać. Nie, ja tylko mierzyłem te.
A, mierzyłeś tylko, nie?
Cześć, mierzyłem, bo to są felgi, które nie są, wiesz, oryginalne kupiłem, a mam, muszę zmienić teraz na swoje.
Yy, bo patrz, będzie szorowało też po tym, po wahaczu z przodu.
Coś załatwię.
A nie,
To my też mieliśmy. To my już wycięliśmy.
mamy adapter, mamy wszystko przerobione na felgę szutrową. To jest, to jest na zawieszenie szutrowe tylko Pluma, to jest, to jest specyfikacja szutrowa.
U. A, to...
To nie, nie, nie. Zobacz sobie, co jest, chodź, żebyś wiedział na przyszłość, jeśli...
No. Tak, tak, tak.
Zobacz sobie, jak jest odwrócona śruba. Normalnie są nakrętki w dół, a ja masz odwróconą, specjalnie jest zrobiona do góry i nakrętka jest od góry, wtedy felga nie, nie trze.
U, dobra, dobra, to tak.
Ja to już przerabiałem trzy lata temu.
Bo my dlatego tydzień temu nie pojeździliśmy, wiesz?
Nie.
Bo my śruby, no.
No to, no to popatrz. E, pierwsza moja felga e, wyjazdowa była, wyglądała tak.
O, okej.
Więc warsztat, e, zmiany i inne historie. Mimo adapteru i małej tarczy, jak bo jest mała tarcza założona, nie? Dobra, musimy, musimy gnać do wulkanizacji.
Działajcie.
W Orzyszu jest wulkanizacja, zmieniamy koła, ponieważ te nie pasują, mamy za, za wąskie dystanse. Orzysz dziesięć kilometrów, fotele poskładać i gnamy, dobra?
Jazda.
Jazda.
Ale idzie. Co, czekamy na odprawę, oglądamy sobie samochody, które dzisiaj będą upalać. Uff, zimno jest, jak cały czas, pogodynka musi być. Odprawa jest przesunięta o, prawdopodobnie o pół godziny. Start miał być o dziesiątej, ale prawdopodobnie będzie o jedenastej z powodu takiego, że coś na trasie popękało. Zobaczymy. A to jest tylko na zewnętrznych. Kochani, jesteśmy teraz na placu, gdzie stoją y, samochody. Nie jest to zjazd y, samych czteronapędów, choć jest ich więcej. Są też B M ki. Tu mamy jedno E czterdzieści sześć, E trzydzieści sześć, E czterdzieści sześć i tam jest jeszcze jedno E trzydzieści sześć. I chyba to tyle. A resztę to Subaraki, yy, Giery i co tu jeszcze? Subarak Gier, Subarak, Subarak, B M K, B M K, Subarak. Najwięcej to chyba Subaru. Tam jest więcej Gierów. dwanaście Gierów, jedenaście Subarek i jeszcze tam stoją dwie Subarki. Dużo tego jest, wam powiem. Bardzo dużo. Czym głębiej się idzie, tym więcej samochodów.
Dzień dobry. Robiliśmy tor jeden, taki ponad cztery kilometry. Także tam jest trasa, Tomek pojechał go tyczkować, ja go odśnieżyłem tam gelendą trochę, także tam jedziemy na kolcu. Jeździmy na światłach, jesteśmy na lodzie, a więc bezpieczeństwo przede wszystkim. Drogę dojazdową też będzie, będzie droga otyczkowana. Nie jedziemy tam, nie driftujemy, nie szalejemy do momentu, gdzie będzie znak z oznaczoną trasą. Od tamtego miejsca zaczynamy, zaczynamy jechać sobie, trenować poślizgi.
Jesteśmy już po briefingu, teraz idę po Manonę i odbierzemy naklejkę, zapłacimy i będziemy jeździć. Tato był na wulkanizacji, zmienił felgi, bo tamte nie pasowały. I teraz tutaj będzie sobie prawdopodobnie lekko wyrywało zderzaczek. Ale co zrobimy? Nic nie zrobisz pan, będzie dobrze.
Idź proszę się przebieraj, no.
Ja się przebieram.
Jeździmy.
A kolec do wózka? Jak ja mam jeździć? Albo płozy jakieś załatw.
Dobra.
<laughs>
Dobra. Szwedzki kolec, wysoki,
Jaka firma?
Opona Pirelli J jeden C.
Dobra.
Jak dobrze mówię. Tak, Pirelli J jeden C. Szwedzki, wysoki, konkretny kolec do...
Będzie idealnie przerobić
Będzie się strasznie wżerał w śnieg. Oluś, pamiętaj o zasadach bezpieczeństwa, to co mówili, nie stajemy obok aut, które są na, na torze, czy się zatrzymują, coś się dzieje, cokolwiek, jedziemy, nie masz prawa się zatrzymać. Odległość musi być jaka pomiędzy autami?
dziesięć minut.
Minimum dziesięć metrów w momencie zatrzymania się, w razie gdyby coś się wydarzyło. Eee, poza tym rób sobie delikatny dystans do tych aut, pamiętaj, masz dobrego kolca, masz dobrą furę, masz mega przygotowane, będziesz jechał później, będziesz jechał coraz szybciej, coraz szybciej. No i po prostu masz się świetnie bawić, tak? Po prostu masz się świetnie bawić i to jest najważniejsze. Trenować to, że jest pewnie, że, że potrafisz jeździć i upewniać się w swojej pewności, ok?
Dobra, stop.
Dobra. E, przyniosę ci radio. Będziemy na radiu.
Niezła akcja jest taka, że jak ciągniesz ręczny, to te koła wbijają się jeszcze mocniej w ten. One jakby wtedy stoją i się, wiesz, przerają. Kontra musiała wlecieć. Przydałyby się takie okulary na narty, takie wiesz, pomarańczowe, żeby bardziej te kolejny wypatrywać, bo tak to wszystko jest białe i nic nie widać.
<laughs>
Na hamulcu jechałem i nie chciał skręcić, puściłem hamulec i od razu, wiesz.
Co tam?
Spoko.
No to dobra, dawaj, śmigaj jeździć. O kurde, fajnie, nie?
Ja to już chcę przerwę, bo ja od ósmej rano nic nie jadłem. Muszę coś zjeść.
Dobra. Dobra.
To w takim razie musisz iść ten. Podjechać, misiu, pod ten. Pod kampera, nie?
Jak tam, chłopie?
Jak tam chłopie? Wstałem już.
Fajnie, wszystko dobrze?
Tak.
No to super.
Co tam, Olek? Tak długo cię nie było?
Zadowolony?
Nie chce ci się do toalety, czy masz pampera? Pokatu.
Mhm.
Nie masz? Jak było, fajnie? Fajnie, mega, no. Zazdroszczę. Może mnie przewieziesz, co?
Teraz się...
Pojedziesz teraz z mamą, no.
No teraz. Tak?
Ale trasa fajna. Je, Oluś, za mocno wylatujesz na zewnętrzną i jakby musisz, to jest tak, lecisz, jest ogień, masz zakręt powiedzmy prawy, jest, robisz do, dohamowanie, czyli lewą nogą, zbijasz, mocno kierownicą wrzucasz i jedziesz do apeksu i z apeksu już wyjeżdżasz pełnym gazem na podtrzymaniu, żeby ta dupa wyleciała tyłem.
Mega.
Przodem masz jechać cały czas przy apeksie, a ty wylatujesz tak czasami za mocno, za daleko po prostu na zewnątrz, przez to wypadasz później po prostu z drogi. A ty nie możesz, ty masz czym szybciej zaatakujesz apeks na długim łuku, czy, czy ogólnie na prawym, lewym, prawym, czy pach, pach, przodem, nie za apeksem, tylko przed apeksem i w apeksie, tym szybciej przełożysz i jest w pełni bezpieczne, że tył jak wylatujesz, to nie wylecisz, tylko jesteś, jesteś w drodze. Rozumiesz? Hamowanie ma być ogień i hamowanie lewą nogą człowieku do i on ma aż zanurkować, rozumiesz? A nie, że ty... Tylko on ma nurkować, ty masz tak, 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 na zawieszeniu szutrowym.
Chowaj się, bo bez czapki jest. Gówniarzu. Kto będzie sam w domu siedział? Do szkoły idziesz na jeden dzień. <laughs> Na jeden.
Dobra.
O, pieniądze wypadły.
O, pi o psią groszy.
Jechałeś?
Co to się stanęło? Jak tam, chłopie?
Dobrze, jest świetnie. K S M wyszedł. Fajnie pada śnieg, akurat treningi się skończyły, jest super, nie zamknąłem okna. Trzeba to od razu zrobić, bo zaraz będę miał, dałem mu do pieca porządnie yy, na ostatnie wyjazdy, tym bardziej. Kolce petarda, mega działają. Mam nadzieję, że jutro też pojeździmy, bo warunki są, dla mnie są idealne, ale niestety bezpieczeństwo może nie pozwolić na jutrzejszą jazdę. Zobaczymy. Że G R nie utopił się. Nie było berlinek w garnku. Nie łowiliśmy parówek z garneczka, z rondelka. Jest dobrze. Jestem zadowolony. Fajne warunki. Kochani, jesteśmy już po całym dniu jeżdżenia. Z dzisiejszych treningów jestem bardzo zadowolony. Na maksa z tych ostatnich dwóch. W tych pierwszych wyjazdach musiałem się trochę e, wjeździć. Później wsiadł ze mną tato e, i było naprawdę, ale to naprawdę grubo. Jak tato sobie. A tato poszedł rozmawiać. Mi się bardzo e, dzisiejszy dzień podobał. Ma-, mam nadzieję, że Wam e, też się podobało, jak oglądaliście mnie w akcji moją Toyotą G R Yaris. Toyota spisała się bardzo dobrze, kolce też działały perfekcyjnie, więc ogólnie z całego dnia jestem bardzo zadowolony. Więc mam nadzieję, że Wam też wszystko się podobało, a my widzimy się jutro. Piu.
Zaraz pojedziemy sobie od razu wszyscy, żeby wszyscy wiedzieli, jak ta trasa wygląda. E, I co? No po pierwsze, tam są słupki z chorągiewkami. Prośba od razu, że jeżeli by ktoś to potrącił, to po prostu się zatrzymajmy i trzeba je postawić z powrotem, bo się zaraz zrobi bałagan.
Stawmy.
To jest raz. Jest jeden zakręt celowo zrobiony bez słupka, czyli przebijamy się z nowego toru na chwilę starego i znowu na nowy, bo tam się rozlała się woda i ten zakręt jest nieoznaczony.
Żeby tylko przejechać go, nie?
I, po, i pożądane jest, żeby ten zakręt ścinać. Tylko zostawiliśmy go zaraz, bo każdy po wybierze po dwadzieścia centymetrów, wtedy się zrobi fajna prosta do tego, żeby zrobić prawy zakręt.
Witam kochani, dzień drugi, dzisiaj inna miejscóweczka, ale też na jeziorze Śniardwy. Przyjechaliśmy szybciej niż Toyota, byliśmy tutaj na odprawie, byliśmy na przejeździe zapoznawczym tą B M ką, jako pasażer oczywiście, bo tato był na stacji, musiał zatankować furę, żeby było na czym jeździć, więc my idziemy po giera, zjeżdżamy nim i lecimy na tor. Fajny tor, mega szeroki.
Tak?
Mega, no.
O, odpadł, odpadł ten tył. Yy, odciąłem go nożykiem, delikatnie, ale nie zdejmuję drugiej części. Są duże bandy, także będzie gdzieś można, więc nie wylatujemy, tak? Ok. Ciśnienie dwa zero, tak jak miałeś na pierwszym dniu treningu, czyli to, co trzymało. E, I jeszcze raz, ogień z gazem, gaz wyciąga, gaz, tak, podtrzymanie, gaz wyciąga, pełen gaz i, i kierunek, i skręcona kierownica w kierunku jazdy.
Trzymanie. Koła skręcona.
Nie słuchajcie go, on nie ma pojęcia o jeździe, nie ma opcji takiej. To jest gość, który nie umie jeździć.
Cześć gościu, kurde, czym, czym latasz?
No to ja jechałem na zapoznaniu.
Białym i kompaktem uczę ludzi.
Wiesz co to jest? No kurde, człowieku.
Jechał ze mną przecież na zapoznaniu.
Jak sytuacja? Wszystko dobrze?
No człowieku, dwa dni lak, luks, ale już się robi pogoda, wiesz.
No. No wiem, no ale co, damy radę jeszcze dzisiaj, nie?
Damy, no ja myślę, że dwie trzy godziny, bo później będzie kolejna taka rzecz. Jest minus jeden,
No ale, po, ale, ale pod prąd wtedy jedziemy po przerwie, no to wiesz, jak to jest, jak na szutrze.
woda tylko wychodzi.
Okej.
Więc musimy zobaczyć, jak to wygląda, wiesz, pod tym kątem.
Dobrze, dobra.
No. Ale ten.
<laughs> Kurde mać. Później pogadamy na obiedzie, nie? Jesteśmy w tym. To jeszcze raz, gaz i jest skręcona kierownica.
Nie słychać.
Dwie ręce na kierownicy, pracujemy do skrzyżowania rąk, czyli szybkie ruchy. Nie czekamy, jak chcemy szybko skręcić i chcemy skręcić, napadamy i jest mocny skręt, lewa noga, odciążenie, pełen gaz, fura wyciąga do, i do zero, do stanu zerowego. I tak go trzymasz, rozumiesz? Czyli jak dobrze, jak tak to wygląda, to, za, to jesteś w stanie zero z delikatną kontrą i pogłębianiem, jesteś w pełnym poślizgu bez najmniejszego problemu.
Jak dobrze wejdzie w zakręt, to później jest już tak.
Jak musisz dokręcać kierownicę, hamować w zakręcie, to znaczy, że zepsułeś wszystko przed zakrętem.
Wiatr.
Wjazd, ok? Czyli przerzucamy masę do przodu, skręcamy, odpuszczamy i gazem wychodzimy, ale nie macamy w gaz. Ma być, tu jest moc, wstaje, podtrzymanie, wyciąga, bez najmniejszego problemu. Rozumiemy się? I wtedy to działa, skręca.
I takiego tatę to trzeba mieć. Zobacz, podtrzymanie. Każdy mówi, nie, trening, to podtrzymanie, nie. Wyłącz, nie, bo turbo szkoda, tata.
Podtrzymanie ma być na, jed na jedynkę, podtrzymanie, jedziemy, ok? Rozumiemy się? Dobra, ściągamy furę i wjeżdżamy na ten, dawaj.
Na szybkich partiach, jeśli chcesz ustawić auto, odpuszczasz delikatnie gaz i ustawiasz auto kierownicą, puszczając gaz, zmieniając środek ciężkości.
Kochani, z Giera musiał zostać zdemontowany tylny zderzak, bo już nie fajnie było z nim. Więc yy, ściągnęliśmy zderzak. Gier wygląda, tak wygląda. Fajnie wygląda. Jest wszystko fajnie, wjeździłem się w ten tor. Pierwszy zakręt to jest petarda. Są jakby, to jest taki podwójny zakręt, ale ja go jadę jednym takim mega długim zakrętem, gdzie tutaj mam apex, jadę tak o, cały czas, cały czas, cały czas i tu jest drugi, gdzie jest taki ogromny przejazd i tutaj tak wystaje. I ja to tak dosłownie lekko dotykam przodem, więc jest mega fajnie. A teraz która jest godzina? Teraz to chyba ten, obiad i później jeździ, jeździmy dalej. Tak mi się przynajmniej wydaje.
Więcej pewności, więcej gazem ratujesz wszystko tutaj. Jeśli chodzi o lewą nogę, to lewą nogę nie używa się po to, żeby ją nacisnąć sobie, tylko trzymasz gaz, wciskasz lewą nogę, zmienia się ciężar, na, przechodzi na przód, tyl, przednie koła ciągną cały czas, a tylne blokują tak jak ręczny. I ustawiasz go sobie bokiem. Ale robisz to przed apeksem zakrętu, nie w apeksie albo po apeksie, bo to jest za późno już. Apeks zakrętu masz już wjechać pełnym bokiem ustawiony po to, żeby wypadowa była jak najdalej, jak najszersza.
Przyjął.
Kochani, właśnie w tym momencie zakończamy tego vloga. Mam nadzieję, że ten materiał bardzo Wam się podobał. Szczerze mówiąc, to ostatni raz po lodzie jeździłem trzy lata temu, jak byliśmy w Austrii. Ale tutaj w Polsce w tym roku mamy takie przepiękne warunki, jest przekozak. Dwa dni pełnej akcji, cały czas upalaliśmy gier, spisał się przepotężnie przekozak.
Pelikan już!
Bardzo dziękuję temu koledze. E, oczywiście oponom tak samo, bo trzymały idealnie, warunki przepiękne, więc mam nadzieję, że ten vlog Wam się bardzo podobał. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie i do zobaczenia. Pozdro! Ja do niego nie tym tonem.